Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Mogę zaryzykować stwierdzeniem, że amator, który rozpoczyna swoją przygodę ze sportem, często nie ma świadomości, że wszystko to, co zrobi na godzinę, 2 godziny i 3 godziny przed wyjściem na trening, ma ogromne znaczenie i przekłada się bezpośrednio na efektywność ćwiczeń i zadowolenie podczas treningu. To będzie bardzo ciekawy odcinek. Czego nie robić przed bieganiem? Zapnijcie pasy, startujemy. Zjedzenie zbyt dużego posiłku na około 2 godziny przed treningiem spowoduje, że w trakcie ćwiczeń będziemy ociężali i mało efektywni, ale dowiemy się o tym dopiero po popełnieniu tego błędu, kiedy jest już za późno. Kiedy zjemy tabliczkę czekolady lub pączka na pół godziny przed biegiem, w jego trakcie zauważymy, że coś jest nie tak. Również kiedy na 20 minut przed treningiem wypijemy dużą szklankę świeżo wyciskanego soku owocowego, doświadczymy sensacji. Dopowiem, że za chwilę przejdę do jeszcze ciekawszych i bardziej nieoczywistych przykładów. Materiał będzie praktyczny, ponieważ wszystkie zagadnienia przedstawię na konkretnych przykładach z mojego życia. Uważam to za najlepszą możliwą lekcję dla osób dopiero wkraczających w świat biegania, ale także tych już w nim będących. Bieganie potrafi mnie jeszcze zaskoczyć. Podkreślę słowo jeszcze, ponieważ biegam regularnie od 10 lat i od początku interesuję się wieloma aspektami treningu. Dlatego nieczęsto zdarza mi się doświadczyć czegoś nowego. Jednak kilka tygodni temu po zjedzeniu kiwi i wyjściu na trening zyskałem nowe doświadczenie, którym chcę się podzielić. Pamiętnego dnia na około 20 minut przed treningiem zjadłem 2 słodkie kiwi. To był mój pierwszy raz w życiu, kiedy sięgnąłem po kiwi przed treningiem. Wiem, dlaczego to zrobiłem. Po zakończeniu 8-godzinnego dnia pracy byłem głodny i skusiłem się na wspomnianą, poniekąd zdrową przekąskę przed treningiem. Uczucie głodu zmniejszyło się, byłem bardziej zadowolony, więc ubrałem się i wyszedłem biegać. Po przebiegnięciu około 4 km zacząłem czuć, że mój żołądek się buntuje. Nie było to łagodne zjawisko, nad którym mogłem zapanować, lecz nagły i nieuchronny zryw. Kiedy sobie o tym przypomnę, takiego obrotu spraw nie życzę najgorszemu wrogowi. Kiwi, poza tym, że jest zaliczane do najzdrowszych owoców na świecie, zawiera także błonnik pokarmowy. Moja niezamierzona i spontaniczna próba przetestowania własnego żołądka tylko potwierdziła konieczność trzymania się kilku twardych, żywieniowych zasad. Pierwsza stara biegowa zasada mówi o tym, żeby bezpośrednio przed treningiem nie jeść produktów wcześniej niesprawdzonych. Pisałem o tym w wielu artykułach i poruszałem ten temat w kilku odcinkach wideo. Mimo że nigdy wcześniej nie jadłem kiwi bezpośrednio przed ćwiczeniami, nie skorzystałem z rad, które sam dawałem.
Dobrze, że moje problemy żołądkowe wystąpiły w czasie przydomowego treningu, a nie na zawodach, bo chyba bym umarł ze wstydu. Mam nadzieję, że wyciągniecie z mojej lekcji odpowiednie wnioski. Dodać warto, że identyczna zasada unikania niesprawdzonego wcześniej jedzenia dotyczy także zawodów sportowych. Zarówno w dniu naszego udziału w biegu, a także w dniu poprzedzającym bieg niebywale istotne staje się zwracanie uwagi na wszystko, co spożywamy. Należy wyeliminować z diety produkty, których nie znamy. Unikamy także dań ciężkich, tłustych, trawionych przez wiele godzin. Drugą żywieniową biegową zasadą jest unikanie produktów z wysoką zawartością błonnika w okresie poprzedzającym trening, czyli na około 1,5 godziny przed sesją. Pojedyncze kiwi nie zawiera dużo błonnika pokarmowego, ale już dwa owoce, jak dowodzi mój przykład, mają go więcej i może to stanowić problem. Rozwijając temat błonnika pokarmowego, warto podkreślić, że na co dzień pokarmy bogate w błonnik, takie jak pieczywo pełnoziarniste, płatki, otręby, ryż, kasze, fasola, groch, makaron pełnoziarnisty są dla sportowca zdecydowanie dobrym wyborem. Jednak okres poprzedzający trening, który rozpoczyna się już na około 3 godziny przed aktywnością fizyczną, rządzi się własnymi prawami. Jest to na tyle wyjątkowy czas, że wszystko, co wtedy zjemy, przełoży się bezpośrednio na efektywność treningu. Lekkie i niewielkie objętościowo dania będą świetnym paliwem dla mięśni, żeby mogły pracować mocno i długo. Gdy zaś zjemy schabowego, pizzę czy gyros i zapijemy te dania wodą gazowaną, będzie nam na treningu niebywale ciężko. Wątek prawidłowego nawodnienia przed ćwiczeniami jest również ważny. Napoje słodzone z wysoką zawartością cukru i nasycone dwutlenkiem węgla mogą sprawić, że doświadczymy wzdęcia, bulgotania w żołądku i innych nieprzyjemnych dolegliwości. Uwolnione pęcherzyki gazu doprowadzą do uczucia pełności, a w efekcie czego dalszy trening będzie nieprzyjemny. Wszystko to najczęściej prowadzi do przerwania aktywności i powrotu do domu. Jeśli więc czeka nas trening, należy unikać wody gazowanej. Czego jeszcze nie robić przed bieganiem? Nie polegać ślepo na porze roku, ale na faktycznej temperaturze na zewnątrz. W okresie od jesieni do zimy, przed wyjściem na zewnątrz, regularnie oceniam nie tylko, czy przydadzą mi się buty bardziej do biegania po asfalcie, czy bardziej trailowe z większym bieżnikiem pomocnym na śniegu. Sprawdzam także temperaturę i to do niej dostosowuję to, co na siebie założę. Nagrałem specjalny odcinek o tym, jak się odpowiednio ubrać w trudnych jesiennych i zimowych warunkach. Link do tego materiału znajduje się w opisie dzisiejszego filmu. Spływający po plecach pot odbierze nam frajdę z treningu. Podejmowanie decyzji o tym, co na siebie założyć, jest trudne i przychodzi dopiero z doświadczeniem, Ale wspomniany odcinek wideo ułatwi i przyspieszy ten proces. Podsumowując temat, warto zapamiętać, że każdy produkt zjedzony na około 3 godziny przed aktywnością fizyczną ma na organizm wielki wpływ. Ponadto należy zadbać o prawidłowe nawodnienie organizmu, ale unikać wody z bąbelkami i z dużą zawartością cukru. Warto pamiętać także, żeby korzystać z butów do biegania i odpowiedniej odzieży, najlepiej treningowej. Jakie treningowe wpadki, gafy i problemy zaliczyliście? Napiszcie proszę komentarz. Taka informacja będzie świetną lekcją dla niedoświadczonych biegaczy. A jeśli macie jakieś pytania do mnie, napiszcie proszę komentarz pod filmem. Ja najczęściej odpowiadam w ciągu godziny. A jeśli ten materiał pomógł Wam lub po prostu się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto także subskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy aktywną i wspierającą siebie nawzajem grupę. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.